Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie zdawałem sobie sprawy do tej pory, jak często Jan Chrzciciel występuje w Ewangelii. Dopiero to natężenie, nagromadzenie wydarzeń zbawczych, w których Jan Chrzciciel aktywnie uczestniczy. Mieliśmy drugą, trzecią niedzielę Adwentu. Mieliśmy go tydzień temu i mamy dzisiaj. No, w tak krótkim momencie, w przeciągu półtora miesiąca czy 2 miesięcy, 4 niedziele, gdzie jest wspomniany Jan Chrzciciel i to nie tak pobocznie, ale jako aktor, który odgrywa ważną rolę. Dziś wskazuje na Chrystusa. Kilkukrotnie. Ja daję świadectwo, On jest Synem Bożym, oto Baranek Boży. Palcem na Niego wskazuje, że On jest Mesjasz, Pan, Baranek Boży. Podkreśla wagę osoby Jana w dziejach zbawienia. Pragnę z dzisiejszej Ewangelii wydekantować, wydestylować, wyciągnąć niezwykłą cnotę, której reprezentantem jest Jan Chrzciciel. Mianowicie on jest znakiem. Znak wskazuje na coś innego, aniżeli on sam. Im znak jest bardziej precyzyjny i przejrzysty, czyli nie skupia na sobie i wskazuje dokładnie kierunek, tym znak jest lepszy. Zastanawiam się, czy życie nasze, twoje, moje, gdy jest z zewnątrz niezaangażowanym okiem postrzegane, czy ono mogłoby być ocenione jako wskazujące na Boga, referujące na Niego. Czy przez pryzmat twoich myśli, słów, czynów ktoś staje się chrześcijaninem i coraz mocniej rozkochuje się w Jezusie. Potrzebujemy dziś Janów Chrzcicielów, ale nie tylko w hierarchii wśród księży i biskupów. To także i to szczególnie, ale potrzebujemy rodziców, którzy będą przyprowadzać dzieci do Boga. Potrzebujemy pracodawców, którzy zaprowadzaną kulturą pracy będą odnosić się Do Ewangelii. Potrzebujemy pracowników, którzy ciężko i uczciwie wykonując swą pracę, będą to czynić ze względu na Ewangelię i dawać świadectwo o Chrystusie Panu. Potrzebujemy Kościoła, który będzie płonął miłością do Boga jak Jan Chrzciciel i który czynami swoich wyznawców innych, tych, którzy są poza i nie postrzegają rzeczywistości jak my, będzie przyciągał jak magnes opiłki żelazne ku Chrystusowi. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Amen. Do zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.